<clears throat> Dzień dobry Państwu. Mamy niedzielę, 6 sierpnia, godzina 4:45. Zastanawiałem się Państwo, co ja to w ogóle robię. Odpowiedź jest następująca. Doszły mnie słuchy, że pewna niemiła paniuśka obraża zarówno dziewczyny, jak i chłopaków, femboyów, tomboyów i tak dalej. Postanowiłem więc zainterweniować w tej sprawie, bo kobieta ta zaatakowała również wnuczka. A takich rzeczy to ja już nie puszczam płazem. Jest to niejaka Icy. Wnuczek wam wyświetli zaraz screena, jak wygląda jej kanał. No otóż wyżej wymieniona paniuśka pomyślała se, zwyzywam sobie paru ludzi, powiem to i owo i przejdzie mi to płazem, bo ja jestem najlepsza, bo jestem prawdziwą kobietą, jak to śmiała powiedzieć. Pewnie pytacie się, ale o co chodzi? Jak to prawdziwą kobietą? Już wam tłumaczę. Ta człekokształtna istota, bo człowiekiem tego nazwać nie można, było trochę ciężko, zresztą to byłaby obraza dla ludzi i neandertalczyków, istnieje w przekonaniu, rodem ze średniowiecza, jak nie starożytności, że kobieta nie może nosić spodni, nie może urodzić dzieci, nie może mieć charakteru, bo będzie chłopczycą. Wiecie, tomboje, chłopczycy tak zwane. No i się zestrała ostro, jechała po właśnie wyżej wymienionych chłopczycach, ale też po zwykłych matkach. Bo jak to twierdzi, kobieta nie powinna rodzić dzieci. Ha! Tylko, moja droga, gdyby kobiety nie rodziły dzieci, to nie byłoby między innymi ciebie. Sama stwierdziłaś, że powinno się tępić matki, czyli powinno się twoją mamę wytępić, a tym samym ciebie. Wiesz co? To, co mówisz, jest żałosne. Znaczy, nawet powiedziałbym, że coś bardziej niż żałosne, ale nie będę tu teraz bawił się w jakieś słowotwórstwa i tak dalej. No ale powiem ci, tak fikasz, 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 a ja już zdążyłem nieco wykryć rzeczy na twój temat. Mam odpowiednich ludzi do tego, mam wtyki. Między innymi wiem, że nie masz łazienki w domu. Ty i twoja mamusia musicie chodzić do wychodka na zewnątrz. Nie macie normalnej łazienki. Ponadto wasz dom to praktycznie stara waląca się chata z postkomuny, jak nie starsza. Więc, nie wiem, robisz się wyższa, a tymczasem ty w hierarchii społecznej nie znajdujesz się niżej, aniżeli prawie na poziomie pobliskiego menela spod monopolowego.
I powiem ci tak, w poniedziałek, bo w niedzielę nic nie załatwię, wystawię odpowiednie pismo, bo mam od tego ludzi, do prezydenta Rzeczypospolitej Narodowej. On wyda odpowiednie orędzie w tej sprawie, a tym samym odbierze ci śląskie i polskie obywatelstwo, a ty zostaniesz wygnana z kraju. Najprawdopodobniej gdzieś do Władywostoku. Także ciesz się, póki jeszcze możesz, bo niedługo nie będziesz miała dostępu do internetu, między innymi, bo tam u ruskich wszystko podcinane jest. Także wiesz. Ale powiem ci, śmiechu warte. Uznajesz się za prawdziwą kobietę, a tymczasem wszelakie środowiska feministyczne, zresztą nie tylko feministyczne, ale też tradycjonalistyczne, pewnie by cię po prostu wyśmiały, bo ty nawet kobietą nie jesteś, tylko jakąś poczwarą. Nie będę tu nawet obrażał niebinarnych, bo nawet niebinarni mają więcej oleju w głowie. Nawet Julki mają więcej oleju w głowie. To, co mówisz, się równa na tyle, co ten typowy bełkot z rosyjskiej propagandowej telewizji. To, co mówisz, to jeden wielki stek bzdur. Zresztą ty nazywasz chłopaków zniewieściałymi pipkami, jak cię nie popierają. I że chłopacy pewnie ci, co cię hejtują, to spódnicę noszą. A przepraszam bardzo, ja noszę togę lekarza Plagi, a jakoś fembojem nie jestem. Zresztą jestem po 70, więc twoje nastawienie do każdego, kto cię nie popiera, jest bzdurne. Zresztą tacy jak ty nawet nie powinni oglądać takich wybitnych osób jak Naruciak, bo ty twierdzisz, że Naruciaka oglądają chłopczycy, a tymczasem sama go oglądasz. Zresztą już lepiej, że chłopczyce go oglądają i normalni ludzie, w przeciwieństwie do ciebie. Bo ty do żadnych z normalnych nie należysz. A Naruciak, gdyby cię zobaczył w komentarzach, pewnie albo dałby ci bana, albo by się z ciebie pośmiał. Tak jak to z tej idealnej niani na odcinku. No i tak na zakończenie, bo nie będę tu nawijał 20 lat o tobie, chociaż mógłbym, ale i tak to by było za krótko, bo wszystkie twoje wady się nie mieszczą na żadnej liście, w tym też na liście niegrzecznych Świętego Mikołaja. No dobra, ale ogółem. Ty się szykuj, niedługo przyjdzie orędzie prezydenta Rzeczypospolitej i pakuj manatki, bo zamieszkasz we Władywostoku. No i przy okazji twój kanał zniknie, a suby z niego pójdą na kanał Naruciaka i Wnuczka, także wiesz. Dziękuję Państwu, do widzenia.